Hej, pojechałam dzisiaj do wujka na farmę niebieskim jego autem. Pokazałam wujkowi, że już jestem. Przywitałam się. Porozmawiałam z wujkiem, on mi dał nowego konia do przetestowania. Ja powiedziałam, że okej, porozmawiałam, pokazałam, pokazałam i to zrobiłam, pogłaskałam na początek. Założyłam czaprak o głowie i wszystko inne i pogłaskałam. Powiedziałam, że potrzebuję kasku i że super. Poszłam do konia, przywitałam się, a, ale konia musiałam uspokoić, bo jeden z kolegów, też wałaszek, yy, dębował na mnie. Odstawiłam wałaszkę do boksu i odprowadziłam konia. Na koniu jeździłam sobie, próbowałam na nim różne sztuczki. Tutaj to już akurat zaczął się... Mm, już go uspokoiłam wtedy. Powiedziałam, że był okej, okej, odprowadziłam i wyrwał mi się z ręki i uciekł. Uciekł tak szybko, jak potrafił. Zatrzymał się, bo szybko go znalazłam i podbiegłam. Pokazałam, że wszystko spokojnie i wyjechaliśmy z rancza, żeby sobie mógł poskakać. Próbowaliśmy wskoczyć. Wskoczyliśmy. Jechaliśmy. O, zobaczyliśmy małego osiołka. Był przepiękny. Ale powiedzieliśmy, że okej i ruszyłyśmy dalej. Pokazałam, że okej, jazda i wróciłyśmy na ranczo. Pokazałam wujkowi Joshowi, że wszystko jest, jest już okej. Zazębowałam, pokazałam, co umiem i odprowadziłam konika na padok. Ale najpierw rozsiodłałam wszystko i zaprowadziłam. Rozsiodłałam, konik sobie poszedł do swoich kolegów, a ja się z wami miło żegnam. Do zobaczenia.